Czy przykładanie lodu do jąder może zwiększyć poziom testosteronu? W ostatnich latach mężczyźni coraz częściej sięgają po różnorodne holistyczne i alternatywne metody terapii, aby zwiększyć liczbę i jakość plemników, w tym stosując tak nietypowe metody jak przykładanie lodu do jąder. Pomysł chłodzenia jąder pochodzi z badań, które pierwotnie miały na celu poprawę płodności mężczyzn. Wykazały one, że nadmiar ciepła wokół jąder może uszkodzić płodność i obniżyć liczbę plemników. Dlaczego warto chłodzić jądra? Jądra są umieszczone na zewnątrz ciała, ponieważ są wrażliwe na temperaturę i muszą być utrzymywane w temperaturze nieco niższej niż wewnętrzna temperatura ciała. Komórki Leydiga, znajdujące się w jądrach, które wydzielają testosteron, gdy obecny jest hormon luteinizujący, L H, wymagają chłodnych warunków do optymalnego działania. Jednakże warto mieć na uwadze, że ta metoda nie została potwierdzona przez żadne konkretne raporty medyczne.